O, butelka.
Kurwa, chciałam to świecące. Pusta kurwa beczka, ja jedę. Mam tą butelkę. A sobie przeczytam z ciekawości. Syrena tu jest.
Jak to syrena?
Ty no.
Nani?
No. Idę.
Czekaj, jest para za górę.
Mam tylko jeden nabój.
No. Mamy takera.
Że już nie mam ammo. Białasek idzie i wracam na statek, bo już nie mam ammo.
O. A zabity?
Gość cały czas. Ej, pomocy.
Nie mam ammo, muszę iść po ammo.
Dobra, czekaj. Kurwa, nie mam tego. Nie wiem, jak do niego strzelić.
Nie mam nic w ogóle.
Dobra, tego Blade'a chowam, kurwa.
Ej, możesz go wziąć w rękę i go kroić.
A nie żyję.
A ty nie żyjesz.
Krój go jak coś, możesz z tym biegać.
Nie żyję.
A on nie żyje, dobra.
Ja nie żyję.
No, no to mów.
No.
Mówię.
Dostał?
Nie zadziałało mi jedzonko.
Rzucę. Zajebałem.
Okej. To idę na pomost.
Czyli sprzedawać do suwerenów, tak?
Ej, za nami jest słup. No, odpal może żagiel.
Odpalę. A, kurwa, zbrój.
Chociaż, chociaż mogłabym spróbować... A, mogłam wejść tak na górę i go kurwa, wiesz, ciągnąć.
Dobra, to nie...
Kurwa mać!
Dostał?
Ale ja kurwa, dlaczego ja umarłam?
No.
Dlaczego się zblokowałam? Ale mnie to wkurwia.
Nie wiem.
Dlaczego wszyscy odskakują, jak ich kroisz, a jak ja kroję, to na czymś utykam albo w ogóle nic nie mogę zrobić.
E, przechodzi do nas.
Da, ale spadł.
Trąbką go, o, trąbką go jak będzie przechodził.
Yy, wypadłem.
To niedobrze.
Dziś byśmy się sprzedali, by nie było problemu.
Yy, <laughs> dobra. Coś tam się dzieje.
Stresuję się, a już mam dzisiaj dużo stresu.
Jakieś tryhardy próbowały nam zrobić niespodziankę.
A strzelam, bo mam jak.
Gdzie oni się w ogóle schowali z tym statkiem?
Nic, opłynęli po prostu. O, to gościa trafiłam.
Biały możesz lecieć jak chcesz.
Czekaj, zombie masz, zombie masz.
No.
Możesz lecieć, biały.
Komany, dobra. Lecę, lecę.
Dobra, zwiniemy most.
Tak, jeszcze strzelę im kulkę dwie, dobra?
Dobra, zwijam. A, swój.
Jedynkę priorytetowo, ale dobra.
Zwinięta. Masz minimalnie czy całkowicie?
Zostaw jak jest. I napierdalaj.
Niesamowite, że kurwa. Trzymałem blokady, to chłop mnie przez blokadę zajebał, bo zmaczetował.
Nieźle, nie?
No, fajnie. Jest git? Cześć, Jezusa.
O to.
Wracam.
Mogę do nich wyskoczyć z czaszką?
E, jak chcesz.
Płynę tam. Ja tam z czaszką po cichu.
Strzelaj biały, ile fabryka dała? Tylko uważaj.
Jeden wypad, jeden wypad.
Kurwa, pod wodą go nie podpalę. Dobra.
Jak nie?
Jest wszystko zdrowy.
Możesz.
Dobra, gdzie oni są? Chcę ich palić?
Są na dole.
O. Wyjebałam jednego ze statku. Te, kurwa. Nie ma, kurwa.
To jest.
Idzie do ciebie.
Puściłam, kurwa, o, zabiłam go.
Uwaliłem go.
Gdzie jest moja czaszka?
Jest u nas?
Gdzie jest tu jest moja czaszka?
Znaczy nie u nas, nie, w sensie pod, pod nami.
U nas? Gdzie?
W wodzie, w wodzie.
Zejść do ciebie?
Nie, nie trzeba. Kurwa, dostałem.
Jeszcze trochę i zatonę.
Nie żyje, nie żyje, chłop.
Jeszcze trochę i zaraz zatonę. Nie musisz tego.
Ale te cwaniaczki.
No to my.
Zatonęli. Zatonęli już luzy.
Nie. Swoją drogą mamy nowy World Event. F O F. Ale serio, jak my ich nie zauważyliśmy?
Ja wiedziałam, że oni skrę-, skręcili za nami.
Nie kojarzę, żebyś mówiła o slopie.
No to ten policyjny słup.
A, no ciekawe, ciekawe.
Tak.
No to jak nic, brakowało im białego kolorku, to pewnie Francuzi byli. Skoro takie manewry uskuteczniają.
Syrena. Ja trzymam czaszkę, żeby podpalać. Na pewno mogę podpalać w wodzie?
Tak. Tak jak z zwykłą czachą. Po prostu gotujesz kogoś żywcem.
To jak nie zanurkuje syrena, jak nie zanurkuje syrena, to kurwa skoczę tam z czaszką, go podpalę.
No kurwa, ile zasobów mieli.
O!
Ej, chłopiec u nas!
U nas?
Dobra, to daj.
Ty rzeczywiście.
Ta.
Już go nie ma.
Dobra.
Ale jest w wodzie. A drugiego wpierdala chyba rekin.
Nie żyje.
Hitrek dostałem na nim, jak pierwszy raz strzeliłem.
A umarł?
Tak.
Tak, umarł.